Part 2. Miała być krótka przerwa, bo Mateusz bolały ręce. Ale tak to już wszystko okej. Więc part 2 się zaczyna.
Idziemy. Idę, idę, idę. Idziemy, idziemy, idziemy.
Ale Mati, w part 3 pomiędzy, no to możesz przecież zmienić sobie skórę. Więc
Monday left me broken. Fuck, no te główki są głupie.
przestań.
Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. A! To mi przeskoczyło przez głową.
Czekaj, ja ci coś nacisnę szybko.
R, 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 R.
Gdzie to jest? Tego nie widzę.
Głowa oślepą.
O, dobra.
Kendią bandu, kindu, kino.
Ja też wkrótce będę nagrywać, ale na razie mi się nie chce. O!
Checkpoint, święty checkpoint.
Mati, opowiedz, dlaczego grasz na kompie.
Gram na kompie, bo na telefonie mi się robią jakieś aktualizacje.
I po pierwsze, i po drugie, jeszcze ja muszę nagrywać jego telefonem. Bo inaczej bym w ogóle tutaj nie było filmu.
Checkpoint święty. What? O!
Ale to się mi mierzy, kręci mi się w głowie, wiesz?
O kurde, idź tam. Teraz jest.
Z powiadomienia. Kiedy będziesz miał minimum 10 w ogóle tych
Checkpoint święty.
filmów shorts, no to zacznie się
A kto tutaj kuka?
zacznę się w ogóle
Idziemy. A jesteś gruby.
zacznie się pokazywać innym ludziom twoje filmiki normalnie.
Nie jesteś.
Na razie to nikt pewnie nie widzi.
A, ty co to jest?
Byłem mielonem.
Tak, bo już miałem.
Mielonka. Dide. Mielonek. Byłem mielonkiem.
No i syn Guncia ciao.
Messi kunka.
Przestań, nie pokazuj tu swojego rage'u.
Messi kunka działa.
Nie pokazuj tu swojego rage'u.
Czemu?
Bo później nie będą cię subskrybować.
Aba, aba, a. Aba, aba. Czemu mi to robicie?
To chyba będzie. To już w ogóle chyba dłużej trwa niż tamten filmik. Ale kiedy przejdziesz, no to zmienisz sobie skina i może zrobimy później part 3.
Nie.
Tak.
Chcę mieć żółtą skórę.
Co no?
Bo chcę.
Ale będziemy musieli przerwać. Bo inaczej YouTube tego nie zaakceptuje. Taki długi film. Chociaż tak.
Wojana zaakceptował te główki.
Chłopie, ale on szybciej przechodzi od ciebie.
Na przykład są takie długie.
On ma coś specjalnego, coś ma jakiegoś... Mati, wiesz, on coś ma zainstalowanego. A my nie mamy.
O, teraz musi mi się to udać.
I on gra czasem nawet na telefonie, mu się nagrywa, a my takiego czegoś nie mamy, chłopie.
Ajajajajaj.
Nie, Mason Ciao, Mason, ja nie nagram.
Messinkunka ciało się nie udało. Czemu mi to robicie? Dobra. No i no.
Nie pokazuj rage, bo utknąłeś w ogóle na jednym stage.
Właśnie. Messinkunka ciało. Nie było. Jest.
I nie kopiuj Wojana, bo z kuci kuci to kopiowałeś. Halleluja.
Aleluja.
Dobra. A ci powiedz, kiedy przejdziesz, ja tym razem. Znaczy tym razem, nie tym razem, tylko w tym czasie coś porobię epickiego. Ej, bo spadło coś.
Dobra. Kolejny klocek się udał.